Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu, na kolejnej naszej premierce. No tym razem premierka owoc, wznowienie owocowej eksplozji. Bardzo się cieszę, że naprawdę ta zdrapka już wróciła, bo ja bardzo ją lubię, tak? Naprawdę bardzo fajnie mi się ją drapie, łatwo, nawet specjalnie się nie mylę przy niej, <laughs> więc to już w ogóle szok, tak? No i co my to mamy? Co my to mamy? Trzy zdrapeczki. Trzy zdrapeczki dzisiaj. No, jest to 9 zł, więcej nie. To i tak będzie raczej trochę dłuższy ten odcinek. Chociaż owocową eksplozję szybciej się mimo wszystko drapie, przynajmniej dla mnie, niż szczęśliwe linie. One są bardzo podobne. No i na pewno nie raz, słuchajcie, nie raz owocowa eksplozja, niezależnie od wyniku, będzie tutaj na tym kanale, w wielu naszych miksikach zdrapkowych, tych naszych standardowych miksikach, no i jakichś pewno jeszcze innych rywalizacjach, etc., etc., ale teraz zajmijmy się premierką. No, pokrótce, pokrótce naprawdę powiem, ale pokrótce, bo myślę, że doskonale tą zdrapkę znamy. Dodam jeszcze, że mamy, już mówiłem, że 3, sam koniec paczki, słuchajcie, bo jest 98, 99 i stówka, tak? Czyli po prostu sam koniec, pani przy mnie paczkę otwierała, akurat podała mi z tyłu, ok, to znaczy w sensie te trzy ostatnie. Niech i tak będzie, mam nadzieję, że te trzy ostatnie będą o wiele bardziej szczęśliwe <laughs> niż trzy pierwsze, tak? No bo akurat ja mam te ostatnie. Dobra. Co by tu powiedzieć? A, no tu mamy chyba jarzynę, truskaweczkę, kiwi. No i co? No to weźmy sobie jedną tak na wzór. Mówię, tak jak już mówiłem, bardzo pokrótce. Mamy tutaj symbole. Musimy znaleźć i jeżeli zdrapiemy, tutaj będziemy mieli całą linię, czyli wygramy tą grę. No i nie mniej, nie więcej wygramy przypisaną kwotę, tak? No tutaj główna wygrana jest 30 tysięcy. Zobaczymy sobie jeszcze tabelę wygranych. Wydaje mi się, że tu się nic nie zmieniło. Słuchajcie, jest 3 zł, 6, 9, 15, 30, 300, 900, no i właśnie 30 tysięcy złotych. No to co? No to przejdźmy do naszego drapingu. Zacznijmy od 98, potem 99 i setka, czyli ostatnia zdrapka w paczce. To co? Drapiemy, chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału. Na dole przycisk subskrypcję, koniecznie słuchajcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z premierek, z miksików, z rywalizacji, z gier komputerowych, które też są na moim kanale. Serdecznie zapraszam do tych filmików. No i jakieś pewne jeszcze innych aktywności na kanale, które na pewno gdzieś tam się pojawią.
Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, jakiś komentarz pod filmem. A teraz to już jedziemy, słuchajcie, z tym koksem. Warstwa spoko, przyjemnie, ładnie mi się drapie, nie narzekam, zobaczymy oczywiście potem. Borówka. Borówkę mamy tutaj 4 borówki. Więcej borówki nie widzę. No to czas na kokos, tak? Taka biała to kiedyś były kokosowe. No teraz tutaj jeżynę nam dali. Tak czy owak, tutaj te owoce w środku się nie zmieniły, przynajmniej z tego, co tutaj na pierwszy rzut oka widzę. Ona jest praktycznie identyczna, tak? Tam specjalnie nic się nie różni poza właśnie tutaj tymi owockami i tą taką szatą graficzną. No i to, że zapewne tutaj jest ten kod kreskowy, tak? Bo to też zostało dodane. Kiedyś ich nie było. Więcej kiwi nie widzę. Czas na karambo. Tutaj 3 są. Czy gdzieś jeszcze się ukrywają? Chyba nie, więc drapiemy dalej. Cytryna. Tutaj mamy jedną cytrynę. Ja już parę razy mówiłem, ale powtórzę, bo bardzo możliwe, że mamy tutaj jakichś nowych widzów. Ja bardzo lubię tą zdrapkę też. Dlaczego ona według mnie jest o wiele lepsza niż linie i żałuję, że nie ma właśnie w jej wydaniu za 5 zł, za 10, za 20. Chętnie bym takie kupował. Jeżeli prezes Lotto mnie słyszy, to <laughs> proszę takie, żeby tutaj wyszły. Drapiemy dalej brzoskwinie, a ja dalej tutaj mówię, dlaczego właśnie ta zdrapka moim zdaniem jest taka fajna. Ponieważ tu nie ma pustych symboli, tak? Tu nie ma pustych owoców. Tu słuchajcie, jeżeli... Przynajmniej tak zawsze było. Mam nadzieję, że w tym wydaniu też tak jest. Patrzcie, jak dużo brzoskwiń tutaj nam wpadło. No, a co mam na myśli? No właśnie, jeżeli tutaj zdrapiemy i jest truskawka, to ja wiem, że gdzieś tu ta truskawka musi być i ja już ją widzę. Na przykład tutaj te 3 truskawki i tutaj jedna truskawka. Więcej truskawek nie widzę, więc drapiemy kolejne. Jest jabłko. Jabłuszko mamy tutaj w tym miejscu. W tym takie ładne czerwone, nie? Schrupałoby się. I tu więcej jabłek nie ma, lecimy tutaj kolejny, już na połówce jesteśmy. Figa. Figa jest w tym miejscu i tu. Dobra, jedźmy dalej. Kiwi.
Tutaj proszę, aż 4 kiwi koło siebie. Mam nadzieję, że dadzą jakąś wygraną. No na razie specjalnie nie mamy tutaj jakiś, żebyśmy mogli mocno trzymać kciuki, że jeden nam brakuje, ale to na pewno zaraz się zmieni. Wiśnia. No i słuchajcie, jakąś moc sprawczą może mamy, <laughs> bo właśnie mamy pomarańcz, tak? No wystarczy, że trafimy jeszcze na pomarańcz i na pewno będziemy mieli wygraną. Sprawdźmy, jest gruszka. I zdrapiemy sobie gruszkę. Tutaj w tym miejscu, tu, jak i tutaj. Arbuz. No arbuzy tylko dwa. Przedostatni owoc to melon. Tutaj mamy melona, tu mamy melona i tu. No dobrze, no więc słuchajcie, pomarańcz, ananas albo banan, tak? Te oto tutaj symbole, te oto owocki dadzą nam wygraną. Sprawdźmy, co mamy tutaj po tym ostatnim. Pomarańcz, no piękna sprawa, słuchajcie, piękna sprawa, czyli mamy to. Mamy tutaj wygraną. Ja oczywiście jeszcze sprawdzę, czy gdzieś tutaj się nie pomyliłem. Ananasa, no niestety nie ma. Winogrona również nie. Awokado nie było i banana również nie ma. Ale gra numer 6 okazała się tutaj wygraną. Więc już wiemy, że na pewno ta premierka nie będzie na zero, na pewno coś nam tutaj wpadnie. No a co? No to właśnie zaraz się przekonamy. No to co, mamy wygraną, no to jeżeli ktoś jeszcze nie kliknął, to proszę serdecznie łapeczka w górę, zaciśnijmy kciuki i sprawdźmy, co tutaj się kryje. I mamy 3 złote, czyli mamy standardowy zwrocik. Standardowy zwrocik 3 razy D. No i sprawdźmy sobie tutaj zapewne dokładnie, tutaj jest ten kod kreskowy, słuchajcie. Więc 3 złote jest nasze. No dobrze, weźmy się za kolejną zdrapeczkę. Wziąłem stówkę tutaj, o, 99. Sprawdźmy, co będzie tutaj. Tutaj mamy truskaweczkę, może truskawka również okaże się szczęśliwa, a może jeszcze bardziej, właśnie da więcej niż tylko 3 złotowy zwrocik. Tak czy owak, mamy tutaj jabłko. Jabłko jest w tym miejscu, tutaj mamy jabłko i więcej jabłek nie widzę. Pomarańcz, może tutaj też ta pomarańcz okaże się wygrywająca. Bardzo chętnie bym się ucieszył, gdyby tak właśnie było.
Banan. W tamtej zdrapeczce bananów nie było. Tylko dwa banany. Jedźmy dalej. Figa. No, tej figi już widzę, że trochę tutaj jest, bo tutaj mamy dwie figi i tutaj aż cztery. Dobrze. Kokos. Gdzie tu te kokosy są? Tutaj. Kokosy to tu powinny być potem, nie? <laughs> Jak już będzie linia. Kokosy mieliśmy rozbite, ale już są zdrapane. Gruszka. Tutaj trzy gruszki, ale tutaj jeszcze dwie dodatkowo się schowały. Dobra, więcej gruszek nie widać, więc drapmy dalej. Winogrono. Gdzie tu jest to winogrono? Tu i tutaj. Dobrze. A tu jeszcze jest. Abym przeoczył. <laughs> Co to byłby za draping, gdybym czegoś nie przeoczył, co nie? Dobra, jedziemy dalej. Tytułową truskawkę mamy. Tu, tu i nigdzie więcej. Cytryna. Tutaj w tych trzech miejscach znajduje się cytryna. Kiwi. Kiwi zdrapane. No, na pewno tutaj awokado byłoby miłe dla nas, tak, bo dałoby nam wygraną. No ale sprawdźmy, co tutaj dla nas mają. Borówkę. No, borówka też nie najgorzej, tylko że teraz jeszcze brzoskwinia by się przydała. Może będzie. No, nie, jest karambo. Tutaj mamy. I jedźmy dalej. Arbuz. Awokado na pewno byłoby miłe dla nas. I jak i brzoskwinia, bo i jedno, i drugie dałoby nam dwie wygrane. No, czy tak będzie? Sprawdźmy. Czas na ostatni symbol. Wiśnie. Oj, czyli niestety chyba tutaj mamy pustaka, ale sprawdźmy dla pewności. Brzoskwini nie było, melona nie było tym razem, awokado zabrakło, jak i ananasa.
No czyli raczej mamy tutaj trzy różne, dokładnie W, P i A, czyli mamy pustaka i zwrocik. No to zobaczmy, co tutaj w tej zdrapce z kiwi, w tej ostatniej z paczki tutaj będziemy mieli. Lub nie będziemy mieli, coś będziemy mieli na pewno, albo pustaka, albo wygraną, nie? No dobra, jedźmy. Jedziemy z tym koksem. No i z koksem jedziemy i kokosy dają, no. <laughs> Dobra. Tutaj mamy trzy kokosy, jak i tutaj jeszcze dwie się znajdują. Gruszka. Tutaj dwie gruszki. O, tu jeszcze jest grucha. Ananas. Ok, myślę, że wszystkie ananasy zdrapane. A kolejne to mamy jabłko. Tych jabłek już widzę, że trochę jest, więc bardzo fajnie. Bo tutaj jest chociażby 4 jabłka. Tutaj jeszcze mamy jabłuszko. I to by było na tyle jabłek. Cytryna. Oj, cytryna chyba w każdym z trzech występuje. No, w sumie tych owoców nie ma aż tyle. Pewno jeszcze więcej owoców byśmy znaleźli, które występują w każdej z tych trzech zdrapek. Dobrze, cytryna również zdrapana. Borówka. Tu mamy borówę i tu. Awokado. O, szkoda, że tam nie było awokado, nie? W tej z numerem 99. No, ale może tutaj właśnie da nam <clears throat> to awokado wygraną. Sprawdzimy, sprawdzimy. Awokado. Czas na brzoskwinie. No patrzcie, też tam chcieliśmy brzoskwinie. <laughs> Okej. Może i dobrze, że chociaż tu dali. Brzoskwinia zdrapana. Arbuz. Tutaj jeszcze arbuz. No, karambo na pewno da nam wygraną. Na pewno da nam. Dałoby! Ale najpierw musimy ją jeszcze zdrapać. Winogrono. Tutaj mamy 3 winogrona. Jedźmy dalej. Tytułowe kiwi. Aczkolwiek tylko tutaj 2 się znajdują. I wygranej no nie dają, a już tylko 3 symbole dały. To już by się przydało, żeby te wygrane zaczęły się sypać. Wiśnie.
Tutaj 3 wiśnie. Więcej nie ma. Przedostatni owocek. To melon. Dużo tego melona jest. Fajnie, ale niestety wygranej nie daje. No to co? Pomarańcz, słuchajcie. Truskawka albo figa, tak? Albo karambo. Byle nie banan, byle nie banan. To co, pewno jest banan, nie? <laughs> Pewno tak. No sprawdźmy to, sprawdźmy to. No. Tak czułem. <laughs> Tak czułem, słuchajcie. Mamy tutaj banana. Ale oczywiście go sobie zdrapiemy. No, raczej mamy pustaka. Sprawdzamy. Pomarańczy nie było, figi nie było, karambo nie było, truskawki również nie było, niestety. No to co? Trzy różne? Nie inaczej, nie inaczej. I S i W. No, przejdźmy do podsumowania. Przejdźmy do podsumowania. Słuchajcie, były trzy zdrapeczki dzisiaj. No i co? Dwie okazały się przegrane z numerkiem 100 i z numerkiem 99. To pustaki. I zdrapeczka z numerkiem 98 dała nam zwrocik, czyli na 9 zł wydanych 3 zł tutaj do nas wróciło, tak? 1/3 wróciła, czyli taki w sumie trochę standard. <laughs> Ale dobre i to, że nie jesteśmy na zero, tak? Bo mogło być gorzej, na pomnożenie jest. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach, żeby ich nie przeoczyć, to serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. Łapeczka w górę, komentarz pod filmem, będzie mi naprawdę bardzo miło. Życzę Wam wszystkim na tej wznowie naprawdę wielkich, fajnych wygranych, nie samych zwrocików, tylko naprawdę, słuchajcie, żeby tutaj fajne wygrane Wam się posypało. Oczywiście życzę to wszystkim bez żadnego wyjątku. Za dzisiaj Wam już serdecznie dziękuję. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!